Prędzej czy później to pytanie pada w każdym domu. Ciche, nieśmiałe, a czasem pełne pretensji. Tato, mamo, kiedy dostanę smartfona? Wszyscy w klasie już mają. I serce rodzica pęka, bo z jednej strony chcesz dać dziecku to, co mają inni, a z drugiej czujesz, że otwierasz puszkę Pandory, z której wyleje się na nie cały cyfrowy chaos. Cześć, ja nazywam się Patryk Bukowiecki i w moim domu odpowiedź na to pytanie brzmi: nie dostaniesz. Nie dlatego, że jestem technologicznym dinozaurem, wręcz przeciwnie, zawodowo inwestuję w przyszłość. Robię to, bo wierzę, że moim najważniejszym zadaniem jest dać dzieciom dzieciństwo, a nie smartfona. Dzisiaj nie będę cię straszył. Nie mam zresztą takiej misji. Chcę ci pokazać mój zestaw startowy. Trzy proste i tanie narzędzia, które dają moim dzieciom wszystko, czego potrzebują i chronią je przed tym, czego się boję ja. To mój mały domowy bunt przeciwko presji. Zapraszam cię do niego. Zamiast aplikacji zakrzywiających rzeczywistość i skłaniających do konsumowania ciągle nowych treści, ja mam takie narzędzie do patrzenia, a nie do scrollowania. Pamiętasz to? No się trochę psuje, ale to małe, kwadratowe urządzenie, no może nie kwadratowe, prostokątne, ekranik, sekundowe opóźnienie, zanim zobaczysz zdjęcie, ta magia. 200 zł na OLX-ie i dajesz dziecku coś więcej niż aparat. Dajesz mu supermoc, umiejętność uważnego patrzenia. Uczy się kadrować świat, polować na uśmiech siostry, dokumentować kształt chmury, uczy się cierpliwości, uczy się, że świat jest o wiele ciekawszy, kiedy patrzysz na niego własnymi oczami, a nie przez pryzmat filtru na Instagramie. A ten dzikus? Zamiast algorytmów Spotify'a, twoja pierwsza prywatna playlista, soundtrack do wolności. Ja pamiętam moje kawałki z dzieciństwa, a ty pamiętasz swoją składankę? Nagraną na kasecie albo zgraną właśnie na odtwarzacz MP3. Muzyka mówiła wówczas, to jestem ja, taka ścieżka dźwiękowa naszego życia. Dając mu coś takiego, dajesz mu klucz do własnego królestwa. To ono decyduje, co go wzrusza, przy czym chce tańczyć, czym chce się nakręcać. Żadnych algorytmów, bo to nie chodzi o to, co jest modne, ale o to, co realnie buduje jego tożsamość. Trzeci gadżet to nie internet w kieszeni, tylko gadżet, który daje poczucie wolności. Zobacz. Dokładny model, jak będziecie chcieli, napiszę wam w komentarzach. Sprawdza się ok, ale ten zegarek to jest kompromis, który ratuje sytuację. Ty masz to, czego potrzebujesz jako rodzic. Wiesz, gdzie dziecko jest i możesz do niego zadzwonić w każdej dowolnej chwili.
A ono dostaje to, czego potrzebuje jako dziecko: wolność. Wolność biegania po podwórku, wolność od presji bycia online, wolność od cyrku social mediów, na którym po prostu jeszcze się nie odnajdzie, na który jest za wcześnie. Ten zegarek to też symbol zaufania. Jestem pod telefonem, ale ufam, że poradzisz sobie w realnym świecie samodzielnie. Jak coś, dzwoń, ale nie nurkuj w telefonie. Możesz teraz myśleć, ale staromodne. No dokładnie tak, bo to jest mój mały bunt, mój manifest. Wierzę, że dzieciństwo nie musi być zsynchronizowane z najnowszą wersją oprogramowania. Dzieciństwo na pewno nie. Ono ma pachnieć trawą, smakować zerwanymi z krzaka malinami i brzmieć śmiechem, a nie powiadomieniami. Więc zanim ulegniesz presji, zastanówmy się szczerze, czy twoje dziecko naprawdę potrzebuje smartfona z dostępem do całego świata? Czy może to ty potrzebujesz cyfrowego smoczka, żeby zapewnić sobie chwilę spokoju? Bo alternatywy, jak widzimy, istnieją. Są proste, tanie, zdrowe. Dajmy dzieciom nudę, z której rodzi się kreatywność. Dajmy im rozmowy twarzą w twarz. Dajmy im świat, a nie jego wykrzywioną cyfrową kopię. Jeżeli czujesz, że chcesz dołączyć do tego cichego buntu świadomych rodziców, zasubskrybuj kanał już teraz. To miejsce, gdzie siłę czerpiemy z bycia razem, a nie z bycia online. Dzięki za Twoją uwagę. Zapraszam do kolejnego materiału. A teraz łapka w górę, komentarz i miłego dnia. Cześć.